Siema. Dzisiaj sobie obejrzymy Beringer House toaster i takie oto no, jak to ładne to jak na papier. E, ogółem jest z Beringer House są całe serie w jednych kolorach, więc to jest spoko można sobie dobrać. To są dwa różne czajniki szklane i pełni metalowe, także jest to wybrać. Ja mam akurat zielone o mebelki mam zielone tak jakoś mi wpasowało. Ok, tutaj z boku w są guziki chodzą fajnie to trochę takie tandetne bardzo totalnie luźne jeszcze chybocze się i w ogóle yy, i to jest jedynie do czego mam zastrzeżenie tryby standardowe niestety nie dodali mi czegoś takiego jestem przyzwyczajony z, z mojego poprzednika który jest już był totalnie wysłużony Dostał w pierdziel podczas przeprowadzki, także no. I w nim miałem to. W tym nie mam, na szczęście ten mój stary pracuje. Jest to trochę wada, jak na coś co kosztuje... ...te 300 złotych. Nie no przesadzam, 200 około złotych. Okej. Okay. co do samych, samego stojaka na papier. Ogółem... To jest takie dosyć ciężkie, masywne. I ogólny problem jest taki, że jak się tu zarysuje cokolwiek odpryśnie, to to jest metalowe, ciężkie metalowe. I to powoduje, że w transporcie, szczególnie zimą, to jest zimniej, się skrapla, w tym wodę nawet w <laughs> worku. <śmiech> nie ma żadnego osuszacza dorzuconego tak jak czasem w chężczyznę. Więc y, lekka rysa i zaczyna się tutaj. To po prostu rdzewieć i odpryskiwać. No. To jest drugi model podrząd, który mam. Pierwszy był bardzo zardzewiały, ten nie. Ten tylko tak trochę, na tyle że po prostu nie widać jak jest, więc z tym żyję. Więc opcja ciekawa, polecam mieć serię. O, i jeszcze standardowa